Ej, to jest piękne, zbliżmy. Jak twoje przygotowania do czego? Do ślubu.
A, su, a, super, moje przygotowania to już mamy datę.
<laughs> Wow, kiedy?
Eee, nie powiem ci jeszcze.
No powiedz, a w którym miesiącu?
W czerwcu.
W czerwcu, okej.
W czerwcu. Um, I dzisiaj na przykład po evencie idę z moją mamą mierzyć suknię ślubną.
A jak sobie ją wyobrażasz?
Moją suknię ślubną?
Mhm.
Chyba syrenka, wiesz, ale ma być długa, ma się tak ciągnąć ze mną i ja wyobrażam sobie to, że mój tata będzie szedł ze mną pod rękę i, i będzie mnie odprowadzał do, do Rogera.
A masz świadkową już wybraną?
Oczywiście, moja siostra.
A Roger?
Swojego brata.
O, to będzie piękna kolejna e, para. A będą jakieś takie polskie tradycje na tym weselu, czy ono będzie takie inne od wszystkich?
Wiesz co? Inne będzie. Będzie i tradycyjnie, i trochę inne. W sensie, jak, nie, będzie inne, no. Będzie inne.
O, a na czym ta inność będzie polegała?
Będzie w Polsce. Wiesz co, no przede wszystkim to, że będzie to ślub w plenerze.
Mhm.
I a więc nie jest to jakiś tam bardzo tradycyjny ślub. Będzie to plenerowy ślub i, i na razie jeszcze nie chcę zdradzać zbyt wiele, bo wszystko jest w trakcie przygotowań. E, spekulujemy na temat tego, jak to ma wyglądać. Chcemy, żeby gość się tam dobrze czuł i żeby jak wejdzie, zrobił jedno wielkie wow.
Sandra Kubicka teraz mnie e, rozkojarzyła. A moja droga, powiedz mi, czy zaprosisz gwiazdy na ten ślub?
I myśl...
Swoje koleżanki, celebrytki, czy raczej tylko bliska rodzina?
Nie, ja myślę, że to będzie duży ślub i e, swoje koleżanki z pracy również zaproszę.
Ale takie bliskie, nie takie dalekie.
No, bliskie, bliskie.
A Sandra będzie, czy nie będzie?
Będzie Sandra, nie?
<laughs> Sandra, załatwiłem ci wizytę na ślubie u Karoliny.
<laughs> Sandra, nie wiem, czy Sandra będzie... Ale ja nie chcę nic mówić, znaczy nie powinnam tego mówić, ale Sandra też mnie zaprosiła na swój ślub.
Tak?
Kiedyś.